Toyota Walder współpracuje z grupą Klima-Therm od ponad 20 lat. W tym okresie przekazaliśmy w użytkowanie flotę ponad 500 samochodów i od samego początku były to samochody z napędem hybrydowym, z czego bardzo się cieszymy i doceniamy decyzję grupy Klima-Therm w zakresie podejścia do ekologii na rynku motoryzacyjnym.
Bardzo chcieliśmy podziękować za możliwość uczestniczenia w tym pięknym evencie, w tym spotkaniu, w tym niesamowitym miejscu, które dla nas, dla użytkowników Toyoty jest bardzo ważne. Możemy spotkać się wszyscy razem, możemy wręczyć nagrody, możemy wręczyć najbardziej wysublimowane auta marki Toyota, które użytkownicy będą dzisiaj cieszyć się i będą jeździć z nami. Będziemy mieli to, co jest najważniejsze dla użytkownika, dla kierowcy, czyli radość. Będziemy postępowali z tym, co jest dla człowieka najważniejsze, najprzyjemniejsze, czyli możliwość uczestniczenia w rodzinie Toyoty i w rodzinie Klimatermu.
Cieszy nas fakt, że grupa Klima-Therm jako jedna z pierwszych podjęła decyzję o użytkowaniu samochodów w programie najmu długoterminowego, a przede wszystkim w naszym fabrycznym produkcie, jakim jest KINTO.
Za wszystko to jesteśmy wdzięczni firmie Walder jako dostawcy, jako promotora marki Toyota. Tutaj w tym szczególnym miejscu marka Walder i marka Toyota spotkały się i stworzyły ten niepowtarzalny klimat, który dał nam 25-26-letnią współpracę, która tylko się rozwija i tylko która buduje. Chciałbym podziękować i życzyć wszystkim dobrej, spokojnej przyszłości w budowaniu tego biznesu.